Otwieram podręczniki na stronie sto osiemdziesiątej dziewiątej, zadanie pierwsze. Oblicz pola poniższych równoległoboków. Ok, i zaczynamy od pierwszego. Mamy obliczyć pole. No to najpierw zapiszmy sobie wzór na pole równoległoboku. Wzór na pole to A, czyli podstawa, razy H, czyli wysokość tego równoległoboku. I teraz przypominamy sobie, co to jest podstawa. Podstawa to jest ten bok, na który opuszczona jest wysokość pod kątem prostym, czyli podstawa to jest ten bok, a tutaj mamy wysokość. Oczywiście też podstawą może być ten bok, bo tutaj też jest kąt prosty, ale ten bok wiemy, że jest dokładnie taki sam jak ten. Ok, czyli P równa się podstawa, czyli sześćdziesiąt trzy centymetry, razy wysokość, czyli dwadzieścia jeden centymetrów. No i liczymy pisemnie. sześćdziesiąt trzy razy dwadzieścia jeden, jeden razy trzy, trzy, jeden razy sześć, sześć, dwa razy trzy, sześć, podpisuję pod dwójką i dwa razy sześć, dwanaście. Dodajemy trzy dodać nic trzy, sześć dodać sześć, dwanaście, dwa i jeden dalej, jeden dodać dwa, trzy i jeden. Czyli tysiąc trzysta dwadzieścia trzy, no i pole w centymetrach kwadratowych. Centymetr razy centymetr to centymetr kwadratowy. Ok, pierwszy równoległobok za nami. Teraz drugi równoległobok. Może sobie podpiszcie A, podpunkt A, podpunkt B i podpunkt C. No to podpunkt B. Wzór ten sam, pole równoległoboku, podstawa razy wysokość. Podstawa to jest ten bok, na który opuszczona jest wysokość pod kątem prostym. Czyli to będzie nasza podstawa, a to jest nasza wysokość. Czyli pole to będzie podstawa, czyli pięćdziesiąt metrów, razy wysokość, czyli trzydzieści osiem metrów. No i liczymy. pięćdziesiąt razy trzydzieści osiem. osiem razy zero, zero, osiem razy pięć, czterdzieści, trzy razy zero, zero i trzy razy pięć, piętnaście. Dodajemy. zero dodać, dodać nic zero, zero dodać zero, zero, cztery dodać pięć, dziewięć i jeden spisujemy. Czyli tysiąc dziewięćset i metr razy metr to metr do potęgi drugiej, metr kwadratowy. Ok, i ostatni równoległobok, podpunkt C.
Znowu pole równoległoboku, wzór ten sam, podstawa razy wysokość. Podstawa to jest ten bok, na który opuszczona jest wysokość pod kątem prostym, czyli podstawa i wysokość. Ale ten bok przecież jest taki sam jak ten, więc skoro tu są dwa decymetry, to tutaj też będą dwa decymetry. Więc albo możecie zrobić to jako podstawę, to jako wysokość, bo jest też kąt prosty, albo to jako podstawę, a to jako wysokość. Nie ma znaczenia, bo te boki mają taką samą długość. Ok, czyli tak, dwa decymetry razy osiemnaście centymetrów, ale uwaga, bo nie zgadza się jednostka, czyli najpierw musimy ustalić jednostkę, na przykład decymetry zamienię sobie na centymetry. Jeden zwykły decymetr ma dziesięć centymetrów, czyli dwa decymetry to będzie dwadzieścia centymetrów. No i liczymy. Pole równa się, wzór mamy, czyli wzór już któryś raz nie piszę, bo już raz napisałam. Podstawa, czyli dwadzieścia centymetrów razy wysokość, czyli osiemnaście centymetrów. Można pisemnie sobie obliczyć, a można zakryć zero, dwa razy osiemnaście to trzydzieści sześć i dopisać to zakryte zero. Centymetr razy centymetr, centymetr do potęgi drugiej, centymetr kwadratowy. I zadanie drugie. Zmierz podstawę i oblicz pola równoległoboków. Ok, i słuchajcie, wiem, że tu są dwa centymetry. Co to będzie te dwa centymetry? My możemy powiedzieć przecież, że ten równoległobok jest tak wysoki, to jest jego wysokość. Ten równoległobok jest też tak samo wysoki i ten równoległobok jest tak samo wysoki. Można tutaj, jak chcecie, jeżeli Wam łatwiej, dorysować sobie wysokość, oczywiście pod kątem prostym, najlepiej z ekierką to zrobić, dwa centymetry. Tutaj też mogę, przeważnie od wierzchołka prowadzimy wysokość, ale możecie też poprowadzić, słuchajcie, tutaj, tutaj ten odcinek, możecie tutaj, możecie tutaj, bo w każdym przypadku wyjdzie Wam tak samo wysoki ten równoległobok. dwa centymetry i tutaj też kąt prosty zaznaczamy i dwa centymetry. I też sobie podpiszemy, że to jest podpunkt A, podpunkt B i podpunkt C. Ok, no i teraz podstawy. Gdzie jest podstawa? Podstawa to jest ten bok, na który opuszczona jest wysokość, czyli podstawą jest albo ten bok, albo ten. No one mają taką samą długość, więc albo mierzycie ten, albo ten, bo tutaj też oczywiście jest kąt prosty. Ok, no to zmierzymy sobie, bierzcie linijki, zatrzymajcie filmik i zmierzcie te podstawy. Tutaj mamy dwa centymetry, tu mamy półtora centymetra, I tu mamy trzy centymetry. Ok, i podpunkt A, pole, wzór na pole, podstawa razy wysokość, czyli A razy H. No i liczymy. Podstawa, czyli dwa centymetry, razy wysokość, czyli też dwa centymetry. dwa centymetry razy dwa centymetry to cztery centymetry kwadratowe. Podpunkt B. No może tutaj dla utrwalenia za każdym razem będę pisała ten wzór, żeby lepiej go zapamiętać. Czyli wzór A razy H. No i piszemy P równa się, podstawa to jest półtora centymetra razy dwa centymetry, półtora razy dwa to trzy, bo półtora złotego na przykład razy dwa to będą trzy złote. Centymetr razy centymetr, centymetr kwadratowy. I podpunkt C, wzór sobie napiszę, żeby go sobie utrwalić, podstawa razy wysokość, czyli A razy H. I liczymy podstawa trzy centymetry razy wysokość, czyli dwa centymetry. trzy razy dwa, sześć, centymetr razy centymetr, centymetr kwadratowy. Pamiętajcie, że wysokość zawsze pod kątem prostym i ten kąt prosty musicie zaznaczyć albo tutaj, z tej strony, albo z tej, bo zawsze u góry i na dole ten kąt prosty będzie. Podstawa to jest ten bok, na który opuszczona jest wysokość, czyli tutaj podstawą jest albo ten bok, albo ten, w tym, w tym przypadku, w przypadku tej wysokości.